Nieoczywista sceneria, bo jesteśmy pod biurem Cartrack Polska z Marcinem, ale będziemy rozmawiali o kamerach. O czymś, co jeszcze rok, 2 lata temu w Cartrack Polska było absolutnie nie do pomyślenia. Natomiast pytanie do Ciebie, Marcin. Pojawiłeś się u nas, żeby zarządzać całym portfolio produktowym związanym właśnie z kamerami. Cartrack Polska, kamery, a kamery bardziej się kojarzą z rejestracją wideo zdarzeń, z rejestracją tego, co przed pojazdem, coś, co teoretycznie ma osoby uchronić przed roszczeniowością innych kierowców.
Zgadza się.
Masz tu zainstalowaną jedną z naszych kamer. Co ma wspólnego kamera z portfolio produktowym firmy telematycznej?
Do tej pory kamera kojarzyła się z takim nagraniem, który bardziej używamy jako prywatnego narzędzia do jakiejś tam ochrony, do wrzucenia fajnego filmiku na YouTube, gdzie różni kierowcy różnie reagują w niektórych sytuacjach. Cartrack głównie zajmuje się telematyką, ale my chcemy połączyć tak jakby te dwie kwestie, czyli wprowadzamy trochę tak zwaną telematykę 2.0, czyli łączymy te dane telematyczne, które już mamy z samochodu, typu prędkość, typu jakieś wykroczenia, nie wiem, gwałtowne hamowania, gwałtowne skręty i tak dalej, łączymy to z obrazem, czyli właściwie mamy dwie strony medalu złączone w jedno, czyli mamy pełen zakres materiału, co się wydarzyło i dlaczego to się wydarzyło. I dokładnie możemy zobaczyć, czyli na własne oczy ujrzeć to, co widział kierowca przed, powiedzmy, swoim samochodem, czyli mamy pełen zakres materiału, który potrzebujemy do stwierdzenia, co się wydarzyło, bądź co mogło się wydarzyć na drodze.
Okej, czyli chcesz mi powiedzieć, że mamy teraz szereg elementów wideo połączonych z lokalizacją i jednocześnie z naszym systemem, który daje Ci możliwość, żeby podejrzeć to online, żeby to ściągnąć, żeby to pobrać.
Dokładnie.
A gdzie w tym sztuczna inteligencja? Mówiliśmy o tym wcześniej, Ty o tym wspominałeś. Gdzie tu jest sztuczna inteligencja?
To, co powiedziałeś, czyli to połączenie obrazu z danymi, to, że możemy sobie podejrzeć to na żywo w każdym momencie, taką dobrą sprawę, czy to z ekranu komputera, czy z ekranu aplikacji, bo też mamy taką możliwość, więc tu mamy pełne wsparcie, jeżeli chodzi o stronę oprogramowania, ale jest to kamera, która wykrywa wszelkie zagrożenia nie tylko przed pojazdem, ale też w środku pojazdu.
Mhm.
Jak dobrze wiemy, no to większość wypadków czy większość zdarzeń takich niebezpiecznych na drodze to czynnik ludzki, czyli nieuwaga, zmęczenie, brak zapiętych pasów, czy używanie telefonu komórkowego, które pewnie znamy z autopsji.
Tak.
Ta kamera już wykrywa te wszystkie zagrożenia w czasie rzeczywistym. Dostajemy informacje na bieżąco o tym, że takie zagrożenie ma miejsce. Co więcej, ona wysyła nam też nagranie z tego zdarzenia, czyli jeżeli ktoś jedzie i używa telefonu, dostaniemy takie powiadomienie na aplikację, dostaniemy krótkie nagranie dokładnie z widokiem tego, kiedy używał tego telefonu. Czy ktoś jedzie zmęczony, kamera zacznie wykrywać, że gubi wzrok kierowcy, również dostaniemy takie powiadomienie i od razu możemy zapobiec jakiemuś nieszczęśliwemu wypadkowi, no, który może mieć miejsce w naszej firmie.
Mhm.
Także
Okej. Z punktu widzenia naszego systemu my bardzo mocno i bardzo szeroko komunikujemy to, że system Cartrack ma ponad 120 predefiniowanych raportów. Ty mówisz o wykrywaniu, zapisywaniu w bezpiecznej chmurze tych wszystkich zdarzeń, które między innymi ta kamera zapisuje. Natomiast czy my jesteśmy w stanie później wygenerować jakiś raport świadczący o poziomie bezpieczeństwa w naszej flocie na podstawie właśnie tych kamer?
No tak, tak na dobrą sprawę kamera sama w sobie też jest urządzeniem GPS, czyli ona sama w sobie też podaje nam lokalizację, też nas informuje o przednich przeciążeniach, przekroczeniach prędkości itd., itd.
Mhm.
Więc na podstawie nawet samej kamery jesteśmy w stanie wyciągnąć przeróżne raporty, które mówią nam o stylu jazdy kierowcy, czy o bezpieczeństwie kierowcy. Dodatkowo, jeżeli mamy tą kamerę, która ma wbudowaną AI, to również możemy wyciągnąć raport, który nam powie o wszystkich wykrytych zagrożeniach przez kamerę, czyli możemy sobie wyciągnąć, nie wiem, raport z zeszłego tygodnia albo z ostatniej podróży służbowej, ile takich wykrytych zagrożeń było, ile razy kierowca używał telefonu, ile razy były niezapięte pasy, albo ile razy było odwrócenie wzroku od kierunku jazdy. Warto wziąć też pod uwagę, że ona tak jakby dostosowuje te zagrożenia do jazdy, to znaczy to nie jest tak, że nagle w momencie, kiedy będziemy stać na światłach i zaczniemy się rozglądać, czy nie jedzie coś nam z prawej czy z lewej, to ona będzie nas o tym informować, że ten kierowca nie uważa, tylko w momencie, kiedy faktycznie osiągnie jakąś prędkość i wtedy zacznie to być zagrożeniem dla kierowcy czy dla innych uczestników ruchu.
Mhm. Co interesuje mnie jeszcze jedna rzecz. Z punktu widzenia osoby, która zarządza flotą, kilkanaście, kilkadziesiąt, kilkaset pojazdów, to pewnie takich niebezpiecznych zdarzeń w skali dnia są dziesiątki, jak nie setki.
Mhm. Mnóstwo.
No, z zasady auta przedstawicieli handlowych, osób zarządzających, jakiekolwiek samochody firmowe robią dziesiątki, czasem setki kilometrów dziennie. No i teraz, co mnie ma przekonać do tego, żeby tego typu kamery, które mają dwa obiektywy, mają obiektyw zwrócony na drogę, obiektyw zwrócony na kabinę, kupić, zainwestować, w ogóle monitorować tego typu rzeczy. Po co mi to?
Wiesz co, niektórzy mogą to odczytywać jako naruszenie jakiejkolwiek prywatności kierowcy.
Tak.
No bo wiadomo, w przypadku, nie wiem, transportu ciężkiego ta kabina jest taką świętością, jeżeli chodzi o kierowców. Aczkolwiek jest to moim zdaniem działanie po pierwsze prewencyjne, bo w momencie, kiedy już mamy taką kamerę, czy to mamy kamerę taką zwykłą zwróconą na drogę, czy właśnie kamerę zwróconą również do środka pojazdu, to już kierowca jest świadomy tego, że jakiekolwiek zdarzenie może zostać nagrane, czy jakiekolwiek zagrożenie, które się do niego zbliża, czy on może stworzyć takie zagrożenie, to również zostanie nagrane i wykorzystane potem do udowodnienia jakiejkolwiek winy.
Mhm. Okej.
Poza tym samo to, że ta kamera ma wbudowany GPS, pozwala nam już w pewien sposób rejestrować zachowanie tego kierowcy, pomaga nam rejestrować trasy, pomaga nam rejestrować prędkości, z jakim on jedzie, więc to jest pełen zakres danych, danych telematycznych, które zaczytujemy z jednego urządzenia, tak na dobrą sprawę.
Mhm.
Zainstalowaliśmy kamerę jednej z firm w Gdańsku.
Mhm.
Była to firma przewozowa, gdzie w rozmowie z klientami stwierdziliśmy, że pewnie tych wykroczeń nie będzie tak dużo. Co się okazało, po tygodniu nasze oczy powiększyły się kilkukrotnie, kiedy zobaczyliśmy, ile takich zdarzeń wykryto w pojazdach.
Mhm.
A była to firma, która przewoziła po prostu osoby, więc właściwie nie po prostu, przewoziła osoby, więc bardzo, bardzo, że tak powiem, istotny aspekt bezpieczeństwa dla samego kierowcy, ale jak i dla pasażerów tego kierowcy, więc okazuje się, że takie narzędzie może służyć nam do dbania o swoich klientów, do dbania o swoich pracowników, bo też to dobro jest tak jakby dla nas bardzo ważne. Tu kierowcy powinni to przestrzegać nie jako coś, co ich kontroluje, ale jako coś, co jest dla ich bezpieczeństwa.
Mhm. A mi przychodzi do głowy jeszcze jedna rzecz, bo tak naprawdę chyba wszystkie już teraz pojazdy komunikacji miejskiej w Polsce mają monitoring wewnętrzny.
Zgadza się.
I to ma służyć nie tylko wzroście bezpieczeństwa kierowcy, żeby ktoś go nie zaatakował, ale również pasażerów, żeby w razie w sytuacji zagrożenia, w sytuacji kradzieży mamy kamery skierowane na tył pojazdu, co się dzieje za autobusem, za tramwajem, przed autobusem, przed tramwajem. To jest dla nas absolutnie naturalne.
Mhm.
To jest kwestia związana z nieustannym dostępem do materiału wideo, żeby zwiększać poziom bezpieczeństwa pasażerów, zwiększać poziom transportu. Dbamy tylko nie o swoje bezpieczeństwo, ale dbamy również o wizerunek własnej firmy.
Zgadza się.
Nie daj Boże wypadek śmiertelny spowodowany samochodem firmowym, obrandowanym samochodem firmowym z naszym pracownikiem, to są ekstremalnie daleko idące konsekwencje, o których już niejednokrotnie w niektórych materiałach podcastowych naszych mówiliśmy. I kamery stają się naturalnym wyposażeniem pojazdów. Tak to teraz odbieram. Czy to w takim razie staje się coś, co jest rozwinięciem telematyki i naturalnym rozbudowaniem ekosystemu Cartracka?
Można tak powiedzieć, wiesz, tak na dobrą sprawę w wielu krajach w Europie, nie tylko w Europie, ale i na świecie, te kamery to już jest wymóg.
Mhm.
A w przypadku na przykład Wielkiej Brytanii w taksówkach muszą mieć kamery. I to jest właśnie ze względu i bezpieczeństwo pasażera, czyli tej osoby siedzącej z tyłu, jak i ze względu bezpieczeństwa kierowcy, który prowadzi tą taksówkę. W wielu krajach też te firmy, które posiadają kamery w swoich pojazdach, są bardziej atrakcyjnymi pracodawcami. Czyli kierowcy chętniej biorą udział w rekrutacjach w takich firmach, bo wiedzą, że są zabezpieczeni z obu stron, czyli w przypadku jakiegoś zdarzenia nie będą brani pod uwagę jako winni, bo będą mogli łatwo udowodnić, że to była wina na przykład osoby trzeciej. Więc jest to właściwie naturalny krok, tak jak telematyka jeszcze no, kilkanaście lat temu, powiedzmy, była taką czarną magią, której się wszyscy bali,
Tak.
przed którą się wszyscy wzbraniali, bo jak to będą nas obserwować, będą sprawdzać, jak jeździmy. No nie, no to nie może tak być, to jest nasza prywatność, więc nie możemy tego robić, no ale to jest narzędzie służbowe w wielu firmach. Pomimo tego, że czasami jest wykorzystywane jako narzędzie prywatne, to nadal jest to własność firmy, więc kamera to jest taki właśnie właściwie naturalny krok dalej.
Tak.
Czyli tak jak już na początku wspomnieliśmy, ta telematyka 2.0 to jest to połączenie kilku danych, które już mieliśmy. Kamera też nie jest niczym nowym na rynku, bo jest mnóstwo takich kamer w marketach, ale połączenie tej technologii razem z danymi telematycznymi, które mamy w CarTracku, no to jest coś nowego, to jest coś innowacyjnego, co myślę, że w wielu sytuacjach rozwiąże problem wielu firm, czy to transportowych, czy przewozowych, czy innego rodzaju branż.
Wyszliśmy z biura na parking. To teraz czas, żebyśmy z parkingu wyjechali na ulicę. Zaraz pokażesz mi w ruchu, czym się konkretne modele charakteryzują, jak to wszystko wygląda, żebyśmy mogli jeszcze bardziej w praktyczny sposób pokazać, czym trzy na chwilę obecną różne typy produktów, bo trzy takowe kamery mamy w naszym portfolio, się charakteryzują, do czego służą i w zależności od jakiego profilu funkcjonowania przedsiębiorstwa powinny wspierać menedżerów floty i przedsiębiorców.
Mhm.
Dzięki serdeczne.
Zgadza się. Dzięki.
Ruszamy.
Jasne.